Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami z naszego ogrodu. Wiem, że takie odcinki lubicie najbardziej, a ostatnio udało nam się coś porobić. Jak z pewnością zauważyliście, <laughs> coś tutaj powstało. Myślę, że po, zaraz Wam wrzucę tutaj przebitki albo wcześniej zobaczę jeszcze, jak będę montować, jak to zrobimy.
Now I know you must be mine. I walk, I walk, I walk. I see you, I see you. I walk, I walk, I walk. I found you. I found, I found. I love your skin, I love your voice, you must be mine, you don't have a choice. I want your breath, I want your death, I want your lips, I want your choice. Inflame me, let me believe that you'll be mine, it will be fine, I'm your lioness. I want your sex, I have to show you my breasts, I have no regrets. I'm going now where I hear your pretty voice. It chills me, and I'm starting to believe you must be mine. Now I know you must be mine. Ooh, ooh, oh, ooh, oh. You must be mine. I love your skin, I love your voice, you must be mine, you don't have a choice. I want your breath, I want your death, I want your lips, I want your drips. Inflame me, let me believe that you'll be mine, it will be fine, I'm your lioness. I want your sex, I have to show you my breasts, I have no regrets.
I'm going now where I hear your pretty voice. It's chills on me, and I'm starting to believe you must be mine. You must be mine. You must be
Udało nam się zrobić już taras. Długo czekała ta kostka brukowa, bo już ze trzy miesiące? Jak nie więcej.
Pewnie więcej.
Chyba więcej. Już nawet nie pamiętam ile. Od razu zostały też wstawione. O, Teodor był przeszczęśliwy, bo tutaj było kopane, było P C P i w ogóle no, radość wielka, bo taczka no, jeździła non-stop. Zrobiliśmy również kotwy pod zadaszenie, znaczy zadaszenie, pod konstrukcję drewnianą, którą też już mamy przygotowaną i trzeba tylko to, to <laughs> złożyć, ale już jest pomalowana, jest zaimpregnowana. Zamówiliśmy w ogóle P C P gotowe, będzie widać na przebitkach, bo stwierdziliśmy, że nie chce nam się już urabiać to, tego wszystkiego w betoniarce, zajęłoby nam za dużo czasu, a tak to od godziny piętnastej do godziny dwudziestej drugiej udało nam się skończyć e, całą kostkę z wrzuceniem całego towaru, z zagęszczeniem całego towaru. No. I wygląda to naprawdę spoko. Teraz tylko trzeba przenieść balię i zrobić konstrukcję.
Dokładnie, tak więc y, taras, jaki tutaj żeśmy zrobili pod balię, to jest raz, dwa, trzy, cztery metry, bo tu cztery krawężniki całe weszły. Długie na raz, dwa, trzy.
I niecałe, niecałe cztery, trzy i pół, trzy siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt.
Chyba trzy i pół tutaj jest.
E, czyli to jest takie powiedzmy niecałe szesnaście metrów, piętnaście metrów.
No i wyszło tutaj z trzy i pół metra sześciennego, no nawet chyba nie, bo zamówiliśmy cztery, ale dużo poszło na w drogę.
E, niecałe, chyba tak tro-, także ze trzy metry i słuchajcie, postanowiliśmy, że nie będzie on taki duży, bo kostki mieliśmy więcej, ale nie chcieliśmy go zrobić takiego wielkiego, żeby tej, e, wiecie, betonowej dżungli nie powiększać jeszcze. Tak więc e, razem tutaj z, ze stopniem, który był zrobiony wcześniej, tu po prostu żeśmy skończyli i tutaj wyszedł prawie taki metrowy pasek e, ziemi i tutaj szefowa będzie robiła sobie swoje takie, wiecie, kolejne rabaty.
Ale nie zdradzę, co będzie, muszę najpierw kupić i zobaczycie, bo mamy taki fajny pomysł i to też nie jest ostatnia rabata, bo się zaczynamy powoli rozkręcać. Widzę, że nie tylko ja, bo ja już jedną wymyśliłam, ale dzisiaj wymyślił kolejną <laughs> Łukasz, więc będzie co robić, ale to już nie w tym roku, już w tym roku tylko tą zrobimy i jednak ją robimy w tym roku, bo mówiłam Wam, że zrobimy ją na, na wiosnę, ale stwierdziliśmy jednak, że będzie w tym roku.
Także zobaczcie jeszcze chwilę po, ten, zobaczcie jak tutaj idzie właśnie nasza ziemia, tak więc tutaj trochę krawężnika wystaje, wystaje, tu nie widać, bo są doniczki i tutaj już jesteśmy z jakieś piętnaście centymetrów ponad terenem, tutaj więcej, tak więc nie opuszczaliśmy się, nie podnosiliśmy się tak wysoko jak taras, który mamy tamten, z racji tego, że chcieliśmy to zlicować sobie jakby z naszą opaską, czyli no tu też widać nowa kostka, a tu brud, brudna.
Tak. Tak. <laughs>
Tego w ogóle nie piaskowaliśmy, znaczy to jest tylko położone, położone, zagęszczone dwa razy i nie szparowaliśmy i powiem Wam szczerze, że na razie chyba tego nie będziemy szparować, to się naturalnie zaszparuje samo brudem, a o, ładnie to wygląda.
Nie szparowaliśmy. Brudem.
Kostka nie, nie buja się, bo naprawdę dwa razy była zagęszczona na, na tym, na podkładce gumowej i naprawdę fajnie to wygląda.
Tak. Zlewana była też.
Tak więc już niedługo tutaj, o, chyba prawdopodobnie w tym rogu stanie balia.
Tak.
Zobaczcie, że balia na razie nie chodzi, bo poliwęglan doszedł, tak więc e, raczej nie da rady tam rozpalić, <laughs> żeby poliwęglanu nie przypalić. Tak więc tu stanie balia, a po tej stronie będzie piec, żeby nie osmolił niczego.
Tak. Tak. I jeszcze z takich uwag to tutaj usunęliśmy ecoborder, bo tutaj był ecoborder, ale to nieładnie wyglądało i, i oczywiście ja to się sprzeczałam z Łukaszem, ale że później jak już na samym końcu stwierdziłam, że rzeczywiście ma rację, bo to nie wyglądało dobrze.
Chciała go zostawić, jak się oburzyła, jak zacząłem go wyciągać. Co ty robisz? <laughs>
No była awanturka mała, ale u nas zawsze tak jest, że jak coś robimy, to jest awanturka, ale taka mała, wiecie, normalna.
Ale wiecie, zawsze potem wychodzi na to, że Łukasz ma rację.
Dobra, niech ci będzie. Więc EcoBorder wyjechał i tutaj kamień fajnie doszedł do krawężnika i fajnie to, to wszystko połączyło.
No i oczywiście będziemy robili przearanżowanie naszego tarasu, bo w tym momencie zobaczcie, że przejścia z teraz z jednego tarasu na drugi jest, wiecie, tak ciężko, mało, ale zrobimy to w ten sposób, że tą rogówkę przesuniemy do wejścia, to wyleci, gdzieś się przesunie, tak więc to się przesunie do boku i będzie więcej miejsca.
Tak. Jest ciężko.
Balia stąd zniknie, stół się przesunie tutaj na środek, leżaki zostaną, ewentualnie będą tutaj.
Tak.
Nie mamy jeszcze pomysłu na huśtawkę. Może ją oddamy dla powodzian.
W Pakistanie jaka powódź, nie wiem czy widzieliście, jedna trzecia kraju jest pod wodą. Boże, strasznie to wygląda.
O, to do Paki-, to do Pakistanu ją wyślemy.
Tak. Słuchajcie, nie depcz mi tam.
Ale no sorry.
<laughs> Z takich rzeczy, które właśnie chciałam jeszcze Wam opowiedzieć, to już wsadziłam czosnki ozdobne. Wiem, że można tam do października, niektórzy wsadzają dopiero w październiku, ale ja stwierdziłam, że nic im się nie stanie i czosnki ozdobne już u nas są. Są zaznaczone, bo tak jak Łukasz mówił, one tutaj będzie aranżacja troszeczkę zmieniona, więc pozaznaczałam takimi do, no nie wiem jak to się nazywa, takie etykiety.
Tu jest jeden. No tymi wpinkami do warzyw.
I tutaj są czosnki ozdobne Globmaster. Jest, jest pięć sztuk. Jest jedna tutaj, tutaj, jedna jest tu, na biały taki zaznaczony i jej dwie są jeszcze tam. I to tak zostaje i one, mam nadzieję, że przebiją się przez kamień. Nie wiem właśnie, czy one się przebiją.
Przebiją się.
No zobaczymy. Na pewno co, już wiemy, że wyjedzie z tej rabaty, to są te dwie turzyce.
Turzyce.
No nie wyglądają dobrze, bo...
Wyglądają ohydnie.
Bo nie wiem, czy to trawa też zaczęła przerastać przez nie, no wyglądają strasznie i ja ich nie chcę tutaj, więc one na sto procent wyjadą, a reszta zobaczymy.
Zobaczymy. Ja bym jeszcze wyrzucił stąd niedźwiadki, bo zobaczcie, mamy tutaj niedźwiadki dwa, czyli to są te takie trzy kępki, ale te w porównaniu z naszymi niedźwiadkami na froncie naszego mm, ogrodzenia, to te wyglądają słabo, a te na froncie są ładne.
Trzy. No nie wyglądają dobrze.
No i generalnie trzeba trochę przearanżować to.
Masz te zatyczki przy sobie?
Mam.
Ehm, Maciek, który nam pomógł z poliwęglanem, e, powiedział nam, że firma Rokat, bo tylko chyba ta firma ma takie zatyczki, bo my nie mamy zatyczek do tych profili głównych.
Bo oni nie produkują.
Nie produkują, bo no nie produkują. I firma Rokat ma coś takiego i kupiliśmy. Są w kolorze szarym, białym i chyba brązowym. My kupiliśmy, to jest szary, to nie jest biały, to jest szary. Myślałam, że będzie trochę ciemniejszy.
Ta, zaraz założymy.
I założymy, żeby właśnie nie było, no żeby tam nam nic nie właziło.
A wy jak będziecie sobie robić coś takiego, najlepiej sobie od razu też zakupić i założyć je z tej strony i najlepiej tam od tamtej strony, to będziecie mieli pewniaka, że wam żadne tam muszki nie wlecą, nie?
Z tamtej strony, no. Tak, a to kosztuje złotówkę. Więcej nas kosztowało w sumie przesyłka niż to, bo tutaj mamy jedenaście sztuk, czyli jedenaście złotych, a przesyłka chyba kosztowała ze dwanaście, trzynaście. No, także taki tip dla Was. Eee, I idziemy dalej. W ogóle mm, pierwszy raz nawiozłam drzewa. Takim dam Wam linka do tego nawozu. To jest nawóz do drzew, krzewów i bylin, florowitu chyba. I nawiozłam teraz, nawiozę jeszcze pod koniec września. Nawiozłam również już tuje, pierwszy raz na jesień. I nawiozłam je też florowitem i to jest nawóz do tuj i iglaków, więc to też już zrobiłam wczoraj i mam nadzieję, że będą rosły i że je chwasty nie zabiją. Właśnie chwasty jeszcze musimy powyrywać, jest ich strasznie dużo, ja już nie mam siły. Dodatkowo e, dzięki Rafałowi, chodź, chodź, <laughs> dzięki Rafałowi, który zawsze mi pomaga z trzmielinami, bo ja to te trzmieliny to tam przycięłam je już dawno, już miałam Wam o tym wcześniej powiedzieć, ale nie było czasu, więc y, trzmieliny w miarę wyglądają kuliście, powiedzmy.
A ta? Przycięła się? Nawet nie wiedziałem.
Więc trzmieliny są ogarnięte, plus Rafał dodatkowo zauważył, że na katalpach mamy mączniaka i zaproponował taki koncentrat, e, Boże, jak on się nazywał, Róża dwa w jednym? Też Wam dam linka i też został on wczoraj opryskany. Dodatkowo opryskałam też naszą dereń, bo ona ma takie czarne plamy na liściach i nie wiem, co to jest, a tam przeczytałam, że na jakąś czarnoplamistość to też się nadaje, więc też to opryskałam, więc wszystkie katalpy derenie są opryskane. Dodatkowo tutaj, wokół tej hortensji, która nam w ogóle w tym <laughs> roku nie tutaj ta nie zakwitła, posadziłam czosnki ozdobne, takie malutkie, różowo-zielone. Nie znam nazwy, napiszę Wam tutaj. Tutaj wzdłuż tej rabaty, tam bardziej od strony płotu, posadziłam czosnki, Glob, nie Globmaster, Gladiator i Purple Rain. Więc mam nadzieję, że też wyrosną i będą tutaj tworzyć taką ścianę, bo tutaj podejrzewam, że w przyszłym roku będą posadzone jakieś <laughs> trawy ozdobne, bo mamy świra na ich punkcie, więc tutaj pewnie.
No to nie, bo my kwiatków nie umiemy hodować po prostu.
No nie umiemy, no.
Zobaczcie, jak trawa ładnie nam poszła.
Ta. <laughs>
A kwiatki niekoniecznie.
No niestety. Także te, no, do tych wszystkich preparatów też Wam dam linka.
Kładą się jakieś brzydkie takie są.
W ogóle z dwa tygodnie temu yy, nawiozłam pierwszy raz trawnik już tym jesiennym nawozem. Jarosław, nie podsłuchuj.
Jarunio, pozdrów widzów!
<laughs> A jeszcze za dwa tygodnie nawiozę kolejny raz i później chyba jeszcze raz w październiku. Trawa skoszona, Łukasz wczoraj kosił i ładnie sobie przycinał takimi nożyczkami, które mamy z gardeny, to chyba Wam pokazywałam. No, także jeszcze wy... muszę ten, e, Boże, powycinać chwasty, chociaż ta rabata jest w miarę ogarnięta.
Cynia.
Cynia albo dalia.
Chyba cynia.
Także jeszcze...
I tu ja wsadziłem czosnki te niedźwiedzie tutaj.
A właśnie, no to miałam to sprawdzić na liście. Tu są czosnki o czosnki niedźwiedzie, mamy dziesięć sztuk i rzeczywiście mieliście rację, to zielone co wystawało to był chwast.
To chwast.
<laughs> Tam normalnie była cała cebulka z korzeniami i tutaj ładnie są posadzone. Ja wiem, że one się będą rozrastać, bo one są takie ekspansywne.
A jakby co, to wyjedzie stąd ta hortensja nieszczęsna i tu będzie zagajnik czosnków.
Tak, tak, tutaj jakoś sobie to tak zaaranżujemy, że będzie dobrze, bo w przyszłym roku planujemy robić pesto z, z czosnku niedźwiedziego i będziemy z tym działać. Poczekajcie, ja muszę sobie sprawdzić na liście, którą miałam rzeczy do zrobienia i co, miałam, co wam miałam powiedzieć. Yy... A nie, to chyba już wszystko. Teraz będziemy działać yy, z krwawą felgą i pokażemy wam, co trzeba zrobić.
Chodźcie, chodźcie, zobaczcie, co to znaczy mieć w domu nawodnienie z wody głębinowej, która zawiera dużo żelaza. Jeszcze przejdziemy przez naszą grządkę osobliwości, czyli ostatnie spady.
Tak.
Cukinia jeszcze trochę produkuje, pomidory w tym roku to tak średnio najeża w przyszłym roku, ale za to patrzcie, ile jest sałaty lodowej. Trzeba zacząć to jeść, nie?
Por już też ładnie idzie.
I ten, i te, jak one się nazywają? Te fenkuły.
Fęku. Przepraszam.
Tak więc, ale do meritum, moi drodzy. Zobaczcie, co tu się dzieje z wodą, która ma nadmiar żelaza. Mam nadzieję, że to widać. Tu jest nawadniacz i on akurat był tak ustawiony, że i psikał w tą, i psikał w tą. Tak więc widzicie, ale również był <laughs> nawożony nawóz i później nie było to usunięte. Tak więc zobaczcie, co tu się dzieje. Na kostce takie przebarwienia.
I to ten nawóz jesienny.
Bo to żelaza sporo musi mieć, nie?
No ma.
I tutaj jest dokładnie to samo. Tak więc słuchajcie, dla wszystkich tych, którzy mają podobne problemy, za sekund kilka będziecie mieli rozwiązanie na wasze bolączki.
Ale to tylko dlatego, że ja to nawoziłam zaraz po koszeniu twoim i padał deszcz.
Nie tłumacz się, tylko, tylko, tylko lamusy się tłumaczą.
I nie zdążyłam tego zmieść. Cicho, ale jeszcze pokażę wam, że posadziliśmy w końcu tą rozplenicę, która przyszła z tego sklepu internetowego, lawendę i lawenda następna jest tam z tyłu, więc już dosadzona.
I dwie lawendy padły, więc trzeba będzie dosadzić.
Tak, trzeba będzie dokupić, ale i tak będziemy kupować te mm, coś na tamtą rabatę, ale wam na razie nie powiem, bo nie wiem, czy się uda to kupić.
Idziemy po krwawą felgę.
Tak. Tak jak wam mówiłam, to jest nawóz jesienny do iglaków, żebym później nie zapomniała wam pokazać.
A masz włączony mikrofon?
Mam włączony mikrofon. To jest ten do, na tego mączniaka.
Ja też mam włączony.
Dobrze, że wszystkich poinformowałeś, że masz włączony.
Ludzie, mam włączony mikrofon i mnie słychać.
To jest na tego mączniaka i wypsikałam również dereń. Zobaczymy, czy będzie działać. I tutaj jest jeszcze, weźmiesz, przesuniesz tego.
O.
I tu jest nawóz do uniwersalny i tym um, nawiozłam wszystkie nasze drzewa.
Proszę Państwa, tu jest Vigones, preparat na e, pająki. Co my tu mamy? Tu, proszę Państwa, mamy Cipex. Cipex dziesięć E. Preparat na kleszcze i jakieś inne komary.
No na komary.
Tak, a tu jest, proszę Państwa, preparat krwawa felga, tak? To jest to?
Tak.
Płyn do mycia felg, Wheel Cleaner. A gdzie jest napisane, że to krwawa felga?
No tak chyba to się po, pospolicie mówi na to krwawe.
Firmy K dwa.
Nie wiem.
Broń Boże, nie była to żadna reklama, ale zaraz zobaczycie, jak to działa. Tak więc płyn jest dość specyficzny w zapachu. O, tam macie jeszcze moją nową e, tą gadżeciarską e, skrzynkę na rower. Powiem wam, powiem wam szczerze, że robi robotę.
Właśnie wróciliśmy z, z roweru.
Ja ją oczywiście spimpowałem, to już w ostatnim odcinku możecie zobaczyć. Skrzynka fajna, bo jest nie za duża, nie za mała. Zawsze parę piwek się zmieści po drodze, jak wracamy z Żabki, nie?
Nieprawda. Teraz pijemy tylko energole i, i napoje zero.
Nieprawda, teraz pijemy wódkę! <laughs> No i teraz tak. Teraz wam tak na szybko pokażę, a później na spokojnie wam, wam, zro wam zrobię relację. I teraz chodźcie, zobaczcie. Proszę przybliżyć te nieładne plamy, które tutaj chodzą. I teraz psikamy takim preparatem.
No widać.
O, zobaczcie, dajemy mu chwilę i on zaraz będziecie wiedzieli, dlaczego to jest krwawa felga.
Tak. A to wszystko dzięki naszym widzom, bo ja oczywiście nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, bo Łukasz nie używał czegoś takiego do samochodu.
Także zobaczcie, co się z tym zaczyna dziać.
Robi się fioletowe.
Dotknę paluchem. Tak więc w zasadzie ja bym powiedział, że to nie jest krwawa, a buraczkowa felga, ale generalnie tam wszędzie, gdzie jest styczność z jakimś brudem, żelazem, no to wchodzi w reakcję i wszystko się wybarwia na taki czerwony mocno kolor. I generalnie to nie jest też tak, że psikniecie, zostawicie na chwilę i to zniknie. Dobrze by było to wziąć jeszcze trochę przyszorować jakąś szczotką ryżową. Ale ogólnie powiem Wam szczerze, że przy zastosowaniu tego płynu, szczotki ryżowej i trochę wody, no to doprowadzicie do porządku wasze płytki, kostki i cokolwiek, co będzie Wam właśnie zabrudzone.
No chyba że się już tak wżarło, że nie da rady, bo na tym tarasie tak mamy właśnie, że już tak się powżerały, że nie da.
Ale takie chyba ślady z nawozu powinny zejść, tak więc słuchajcie, ja Wam zaraz to pokażę w ładnym ujęciu, jak ogarnąć temat.
No niestety, takiego odwaliłam bobola. Zobaczcie, tutaj ładnie zeszło, była taka żółta plama po, naszym, po naszej wodzie ze studni, bo tutaj jest zraszacz akurat w tym rogu i wiadomo, że woda tutaj zawsze leci. Tutaj pięknie zeszło, ale niestety tam, gdzie sypnęłam nawozem, No to tak średnio najeża. W niektórych miejscach zeszło, w niektórych miejscach nie zeszło. Myślę, żeby jutro jeszcze powtórzyć ten zabieg. Może jeszcze troszkę się da wyszorować. Ja wiem też, że one po zimie troszeczkę się jakby trochę powycierają te ślady, więc ich tak nie będzie, nie, no nie będzie. No piasek też przyjdzie, on troszeczkę też tak jakby wypiaskuje tą kostkę, więc myślę, że powinno być dobrze po zimie. Będzie mnie to teraz denerwować niestety, no ale co ja zrobię? Sama odwaliłam manianę, następnym razem trzeba uważać po prostu, żeby ten, ten nawóz nie zostawał. Wiem, w tamtym roku mi to powtarzaliście. Tym razem po prostu deszcz mnie złapał w trakcie nawożenia i nie zdążyłam tego zrobić, także mój błąd. No ale co? Człowiek uczy się na własnych błędach, więc następnym razem będę po prostu tego bardziej pilnować. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękujemy za uwagę i zapraszam Was na kolejne odcinki niedługo. Pa!